PEGI osiemnaście.
Po początkowym okresie wojny ruchomej, utrzymywanie kontroli nad zajętymi terenami na froncie zachodnim okazało się wymagającym zadaniem. Tryb linia frontu to połączenie podboju i szturmu, symetryczne, bezpośrednie starcie, w którym linia frontu może przesuwać się w obu kierunkach. Podczas pierwszej fazy walka toczy się o kontrolę nad szeregiem celów, przy czym tylko jeden z nich jest w danej chwili aktywny. Przejęcie celu przez którąś ze stron przybliża ją do bazy wroga. Gdy któraś ze stron straci flagę znajdującą się najbliżej swej bazy, musi bronić dwóch telegrafów w jej obrębie. Za pośrednictwem telegrafów może prosić o wsparcie artyleryjskie. Ta faza kończy się, gdy oba telegrafy zostaną zniszczone lub kiedy atakującym skończą się posiłki. Niepowodzenie ataku na telegrafy cofa rozgrywkę do fazy z flagami, w której strony walczą o dostęp do bazy wroga. Gra kończy się w chwili, gdy jedna ze stron zniszczy oba telegrafy przeciwnika lub gdy upłynie czas rozgrywki.